Cześć, mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Dziś nietypowy temat, bazujący na wpisie na blogu deweloperskim Stadii, bo co jakiś czas przygotowuję taki materiał. A jest to materiał, który bazuje, jakby jego głównym obiektem opisowym jest kontroler Stadii i proces jego konfiguracji, natomiast tak naprawdę odnosi się do wszystkich urządzeń, z którymi mamy styczność. No właśnie, usługi cloud gamingowe rzadko mają ten taki styk z bezpośrednim hardwarem stworzonym bezpośrednio dla nich, ale mamy kilka takich urządzeń, mamy nvidiashield, mamy do niej kontroler, mamy kontroler Stadii czy Chromecasta, mamy też kontroler Luny, który jeszcze nie jest dostępny w Polsce, no bo usługa nie jest dostępna w Polsce, ale wszystkie te urządzenia łączy jedno. Wszystkie te urządzenia na początku trzeba skonfigurować. I to jest w ogóle bardzo ciekawy temat i taka część cała inżynieryjna cloud gamingu i w ogóle urządzeń elektronicznych, z których korzystamy na co dzień, bo nam z poziomu użytkownika wydaje się to być takie proste, bo no takie ma być, takie ma się właśnie wydawać. Natomiast z poziomu inżynieryjnego, z poziomu kogoś, kto projektuje te systemy, hardware i software, no jest to bardzo duże wyzwanie, no bo przecież ilość, mnogość urządzeń, z którymi to wszystko ma działać, funkcjonować i współgrać, jest ogromna i to wyzwanie przez to technologiczne też jest ogromne. Także pogadajmy sobie dzisiaj chwilę o tym, jak trudnym wyzwaniem jest konfiguracja albo zaprogramowanie czy stworzenie tych urządzeń w taki sposób, żeby każdy mógł bardzo łatwo je ustawić i skonfigurować, no bo przecież to pierwsze wrażenie ze sprzętem często jest kluczowe i mówimy wow albo mówimy nie wow. Także zapraszam. Konfiguracja sprzętu może być bardzo trudnym zadaniem i tutaj porozmawiamy chwilę sobie o tym, tak jak wspominałem, na przykładzie kontrolera Stadii. Na pierwszy rzut oka konfiguracja samego kontrolera może wydawać się stosunkowo prosta, szczególnie w taki sposób muzyczno-słowny, a więc opisowy. Użytkownik wystarczy, że włączy kontroler, uruchomi na urządzeniu mobilnym aplikację Stadia, połączy te dwa urządzenia ze sobą za pomocą Bluetootha, no i wyśle mu dane do Wi-Fi, no i jakby bezpośrednio może już rozpocząć grę zaraz po wpisaniu odpowiedniego kodu z aplikacji. No i jakby opierając się tylko na tym opisie, wydaje się, że każdy powinien być w stanie bez żadnego problemu skonfigurować swój kontroler i to za każdym razem, czy kilka kontrolerów, no bo pamiętajmy, że Stadia obsługuje oczywiście multiplayer lokalny bez żadnego problemu, tak samo jak każda stacjonarna konsola. No niestety, tak uniwersalny sukces, bo tak w tej mierze będziemy tutaj na to patrzeć, jest możliwy tylko w idealnych warunkach i to takich dosłownie idealnych. Ktoś, kto konfiguruje nowy, w pełni naładowany kontroler, używa konkretnego telefonu z aplikacją Stadia, używa konkretnego routera Wi-Fi, no i konfigurował już wiele kontrolerów, nigdy nie pomylił hasła Wi-Fi, najlepiej jak znajduje się w ogóle wewnątrz klatki Faradaya i nie ma żadnych zakłóceń, no to wtedy prawdopodobnie miałby zawsze stuprocentowo doskonałe doświadczenia.
No jednak jakby rzeczywistość jest troszeczkę inna i oczywiście na rynku są tysiące różnych urządzeń, różnych telefonów, różnych routerów, no i wszystkie są z własnymi, no możemy powiedzieć bezpośrednio, dziwactwami czy jakimiś zakamarkami konfiguracyjnymi. Więc jakby w rzeczywistości oczywiście każdy producent sprzętu stara się wspierać jak najwięcej z nich, no ale jak to w życiu bywa, proces konfiguracji podlega czynnikom nie tylko takim sprzętowym, które tutaj starają się producenci wspierać, ale także ludzkim, więc mogą się zawsze zdarzyć rzeczy nieprzewidziane i konfiguracja zawsze może pójść niekoniecznie zgodnie z planem. Aby wypełnić lukę między idealnymi warunkami a warunkami rzeczywistymi, możemy użyć tak zwanej koncepcji sukcesu użytkownika. To to, co wcześniej wspominałem, że będziemy to mierzyć sukcesem. No więc aby użytkownik odniósł sukces podczas procesu konfiguracji urządzenia, musi zakończyć go prawidłowo skonfigurowanym urządzeniem, w tym wypadku kontrolerem Stadii. Musimy też wiedzieć, jak używać tego kontrolera i rozumieć, co się dokładnie dzieje na każdym kroku, że tej konfiguracji nie przeprowadzamy na ślepo, no a całość oczywiście musi być wyjaśniona w bardzo prosty i dostępny dla każdego użytkownika sposób. Istnieje ogromna liczba czynników, które mogą powodować, że użytkownik nie odniesie sukcesu, mierząc go tą miarą. Główna oczywiście teza, jaka tutaj przyświeca wszystkim programistom czy osobom, które ten hardware projektują, to jest osiągnięcie 100% sukcesu użytkownika. No i to oczywiście jest bardzo trudne i to jest takie trudne jakby troszeczkę wektorem, asymptotycznie, dlatego że im bardziej aplikacja czy urządzenie zbliża się do 100% sukcesu, jeśli chodzi o konfigurację, tym oczywiście trudniej jest zwiększyć te ostatnie procenty, kosztują najwięcej pracy. No i oczywiście każdy chce, aby sukces użytkownika był jak największy, żeby ten procent udziału w tym sukcesie był jak najwyższy, a doświadczenie oczywiście jak najlepsze w swojej klasie. Jednak całkowity dostępny nakład pracy, czy to, jakie mamy zasoby do zrealizowania tego planu, są oczywiście ograniczone. No i tutaj, jak wiemy, generalnie żyjemy w świecie z ograniczonymi zasobami i czas i możliwości realizacji pewnych zadań są zawsze w jakiś sposób ograniczone. Więc po pierwsze, nad projektem pracuje skończona liczba osób i mogą one robić tylko tyle rzeczy naraz, ile mogą. Po drugie, istnieje ustalona liczba czy ilość czasu na ukończenie danego projektu, no i w pewnym momencie po prostu wszystko musi się wydarzyć. Sprzęt musi zejść z linii produkcyjnej, musi trafić do rąk użytkownika, bo jest premiera. No i kiedy to wszystko się wydarzy, no to wszystko musi już być funkcjonalne i jakby użytkownicy muszą być w stanie to urządzenie skonfigurować. Kiedyś prezes CD Projekt Red przy okazji Wiedźmina 3 powiedział, że nad grą można pracować w kółko i nigdy jej nie wypuścić. Akurat przy premierze Wiedźmina to wydawało się być bardzo fajne, o tyle przy premierze Cyberpunka chyba już nie. No ale jakby idea jest taka, że Pracować można w nieskończoność, udoskonalać można w nieskończoność, ale w pewnym momencie ta premiera po prostu musi być, a to oznacza, że te czynniki, które wymieniłem, prowadzą oczywiście do kompromisów pomiędzy różnymi aspektami, no, pomiędzy tym, jak ten sprzęt ma funkcjonować, jak się da go skonfigurować, a przede wszystkim od tego, żeby był użyteczny. Jednym ze sposobów myślenia o tych aspektach jest pogrupowanie zadań niezbędnych do napisania przepływu. I tutaj dzieli się go najczęściej na takie trzy filary, a więc poprawność, niezawodność i przystępność. Wysiłek musi być włożony w każdy z tych aspektów, no ale zespół nie może inwestować wyłącznie w jeden lub dwa, bo wtedy to po prostu nie zadziała. Jeśli brakuje któregoś z tych aspektów, przepływ ustawień jakby nie będzie działał, no może być nawet zepsuty, no i sukces użytkownika oczywiście na tym ucierpi. Gdy każdy z tych aspektów zostanie wyjaśniony bardziej szczegółowo, powinno stać się jasne, że każdy z nich musi być starannie zrównoważony, no i jakby to jest kluczowe, czyli między tą poprawnością, niezawodnością i przystępnością, to dotyczy każdego rodzaju sprzętu, musi być po prostu absolutna równowaga. Teraz omówimy sobie aspekt poprawności. No i on tutaj wprowadza nam coś takiego jak setup flow, czyli my to nazwiemy sobie przepływ ustawień, natomiast chodzi oczywiście o taki flow tej konfiguracji urządzenia krok po kroku, no ale żebyśmy mieli jasność, na czym polega i o co tutaj chodzi. No więc tak, jakby poprawność, czyli ten cały correctness tego rozwiązania, no musi być udowodniony, że jest w ogóle możliwy i to jest dosyć istotne. No bo sprawdzamy sobie najpierw, albo według tych założeń sprawdzamy, czy w ogóle ten przepływ ustawień, czyli ten flow krok po kroku konfiguracji urządzenia jest w ogóle możliwy. No i teraz, jeżeli znajdziemy sobie takie warunki, w których on możliwy jest, no to wtedy, czyli to jest nasze minimum, no wtedy oczywiście możemy te założenia patrzymy, jakie spełniają nam efekty, a więc powiedzmy, że ten przepływ tego setupu będzie działał nam tylko na specyficznych urządzeniach w idealnych warunkach. No ale nie o to nam chodzi, oczywiście musimy sobie dokładać tych założeń, tylko po to, żeby funkcjonalność tych urządzeń była coraz większa. No więc jakby dokładamy i dokładamy i sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Musimy sprawdzać każde jakby możliwe doświadczenie, uprawnienie, no i oczywiście w tym sytuacji konfigurować tą aplikację czy urządzenie pod taki sposób, żeby wszystko było ok. No i teraz cały bajer polega na tym, żeby jakby według tej ścisłej definicji poprawności ten setup flow musi być bardzo szczegółowo pomocny, czyli ten użytkownik musi wiedzieć dokładnie, gdzie jest, musi dostawać wszystko, co jest wymagane, no trochę jak na dłoni, żeby nie było żadnego problemu. No i oczywiście każdy użytkownik musi mieć możliwość jakby ponownego uruchomienia tego procesu, jeżeli coś pójdzie nie tak, no bo tak jak mówiliśmy wcześniej, warunki są bardzo różne. Jeśli urządzenie jakby może przejść proces konfiguracji i zakończyć się błędną konfiguracją lub brakiem możliwości działania, no to trudno nazwać ten proces poprawnym. No i oczywiście to może być dodatkowo frustrujące, więc ta identyfikacja, że ten proces poszedł nie tak, też musi być integralną częścią tego rozwiązania, tak żeby to nie użytkownik musiał się domyślać, że coś nie działa, ale żeby dostał taki komunikat, a najlepiej, żeby w ogóle temu zapobiec i wprowadzić elementy do aplikacji czy hardware'u takie, które pomogą nam tą konfigurację dokończyć.
No i tutaj jakby dodatkową przeszkodą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że definicja poprawności dla takiego setup flow sprzętu no może być celem ruchomym. O ruchomym celu też rozmawialiśmy przy okazji odcinka deweloperskiego Stadii odnośnie jakości obrazu, że ona też jest takim ruchomym celem i to jest bardzo względne, że kiedyś grafika, nie wiem, na pierwszym PlayStation bardzo nam się podobała i wyglądała w ogóle na super fotorealistyczną, a w tej chwili nie możemy na nią patrzeć. No i to jest ta różnica. I tu jest podobnie. No i to oczywiście dodatkowo dokłada nam troszeczkę trudności i komplikuje całą sprawę, dlatego że sprzęt najczęściej też nie jest w tej chwili, w dzisiejszych czasach, rzeczą zamkniętą, a więc dostaje, jakby jest rozwijany równolegle do aplikacji, może dostawać nowe funkcjonalności, może być poprawiany w jakiś sposób software'owo, czy w ogóle cały proces konfiguracji czy aplikacji może zostać zmieniony, więc zawsze trzeba mieć to na uwadze. No i jakby w związku z tą trudnością, nawet przy dążeniu do takiego minimum konfiguracyjnego, minimum, które zadowoli użytkownika, no osiągnięcie takiej poprawności może być po prostu bardzo trudne. No, kolejnym filarem oczywiście jest niezawodność, no i to jest taki absolutnie kluczowy element, zresztą widzimy, że już nam się tutaj to stabilizuje, ciężko sobie wyobrazić, żeby urządzenie było niezawodne, jeżeli nie da się go skonfigurować, ciężko sobie wyobrazić konfigurację, która w trakcie co chwilę nam się wywala albo coś jest nie tak. No więc jakby cała niezawodność, czy definicja tego filaru niezawodności to uczynienie przepływu konfiguracji odpornym na awarie techniczne, no i oczywiście poprawianie ich, jeżeli jest to możliwe. Zamiast zawsze uruchamiać jakby ponownie to urządzenie w przypadku wystąpienia problemu, proces konfiguracji powinien próbować go najpierw sam naprawić, to o czym przed chwilą wspominałem, lub powinien być zaprojektowany tak, aby proaktywnie, a wręcz sam szukał rozwiązania, unikał tego problemu w pierwszej kolejności. Niezawodność opiera się na poprawności i może być znacznie bardziej wymagająca niż nam się wydaje, bo my korzystamy z tego urządzenia w bardzo prosty sposób, a oczekujemy, że ono będzie po prostu działało od jednego kliknięcia. No więc istnieje wiele miejsc, w których mogą pojawić się błędy techniczne, na pewno wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę. No po pierwsze mogą wystąpić w przypadku kontrolera do Stadii problemy z komunikacją bezprzewodową. Aplikacja Stadii komunikuje się z kontrolerem przez Bluetooth, ten Bluetooth typu BLE, czyli Bluetooth Low Energy, no ale kontroler łączy się przez Wi-Fi, aby przesyłać dane wejściowe już podczas gry bezpośrednio z serwerami Stadii. Nie łączy się w żaden sposób z telewizorem, czy z Chromecastem, czy z jakimkolwiek innym urządzeniem, na którym mamy aplikację Stadii. No więc oba te połączenia mogą być zakłócane przez szumy wszelkiego rodzaju, szczególnie jeżeli na przykład mieszkacie w bloku i sieci Wi-Fi nakłada się na siebie kilkanaście, a czasem kilkadziesiąt, no więc te siły sygnałów mogą się znosić. To zresztą taki uniwersalny problem sieci Wi-Fi. Na to może powodować utratę danych podczas transmisji czy gubienie pakietów, no więc jakby ta komunikacja bezprzewodowa może zupełnie losowo nas zawieść. Innym źródłem pułapek jest ta sama liczba kombinacji marek, modeli, wersji systemu operacyjnego, który obsługujemy. No generalnie aplikacja Stadii, bo cały czas jesteśmy tu przy temacie kontrolera, No jest dostępna na różnych urządzeniach, urządzeniach systemu Android, urządzeniach systemu iOS, no i oczywiście wspiera starsze, nowsze wersje systemu. Generalnie jest bardzo dużo opcji, które trzeba ze sobą skrosować, no i one oczywiście uniwersalnie powinny działać, ale nieuniwersalnie może zdarzyć się bardzo różnie. Dodatkowo są niuanse, a więc sposób skanowania tego modułu Bluetooth BLE, on działa troszeczkę inaczej na różnych systemach i tutaj też trzeba mieć to na uwadze. Na przykład, nie wiem, konkretna marka telefonu może wymagać dodatkowych uprawnień na wykonanie skanowania BLE i już na początkowym pierwszym procesie łączenia telefonu z padem możemy jakby mieć kłopot i ze znalezieniem go i będzie tutaj od razu pod górkę, a przecież nie o to w tym wszystkim chodzi. No i jakby ogólnie źródeł awarii może być bardzo dużo, tak jak wspomniałem. Ja mam tutaj taką ciekawą przypowieść z własnego podwórka, więc modem, który dostałem od dostawcy internetu, nie wypuszczał urządzeń na zewnątrz, więc mimo że połączyłem kontroler Stadii z tą samą siecią, do której miałem po kablu podłączonego Chromecasta, to nie był w stanie połączyć się z moją aplikacją Stadii, dlatego że był blokowany z wyjściem. Po prostu w ten sposób nie dało się tego skonfigurować. No i jedną z opcji było oczywiście zadzwonienie do mojego dostawcy internetu, żeby po MAC adresie kontrolera wypuścił jakby ten przepływ informacji na zewnątrz. Na drugim była po prostu zmiana routera, czyli podpięcie do modemu innego routera i cieszenie się wtedy rozgrywką bez problemu po całości. Wybrałem opcję 2, dlatego że i tak ten generalnie modem z tym Wi-Fi był bardzo kiepski, mało stabilny i nie dowoził, więc i tak potrzebowałem inny router w tym miejscu, ale generalnie jest to rzecz, którą no, ciężko, żeby Google przewidziało, czy było w stanie się na ten wypadek zabezpieczyć, bo po prostu nie jest to, jest to bardzo rzecz specyficzna konkretnie dla tego dostawcy internetu, konkretnie w tym miejscu. No i kolejny z filarów, ostatni, a więc przystępność, no więc ostatni, ale nie mniej ważny, właściwie, no tak jak widzicie, wszystkie z nich są super ważne przy takiej konfiguracji. No przystępność ma nam zebrać tą niezawodność i ten flow konfiguracyjny tego urządzenia w jedno, no i spowodować, że będzie on łatwy i przyjemny, tak, żeby po prostu każda osoba sobie z nim bez problemu poradziła. No i właśnie, jak to wygląda, albo jak do tego podchodzi Google, żeby w tym wypadku sobie z tym poradzić. No więc poprawny i niezawodny przebieg konfiguracji może być jakby zarówno zachęcający, jak i zniechęcający dla nowych użytkowników, a dla niektórych może być w ogóle nie do przejścia, będzie zbyt uciążliwy, żeby go ukończyć. No i część osób się zawiedzie i sprzętu się pozbędzie, albo będzie go serdecznie nie polecało nikomu innego, albo na końcu będzie go nie używało. Tutaj na przykład ciekawym, myślę, takim konfiguracyjnym przykładem jest logowanie się do kont w usługach typu boosteroid czy GeForce Now. W momencie, kiedy ta integracja jest zrobiona, gra się bardzo przyjemnie, ale kiedy jej nie ma i nagle musimy wpisywać maila i hasło, długie hasło, skomplikowane na padzie, na wirtualnej klawiaturze, no robi się to już znacznie mniej dostępne i jeżeli ja siadam przed telewizorem, mam 30 minut na pogranie, to nie uruchamiam GeForce Now, tylko uruchamiam Stadię, bo wiem, że kliknę, odpalę grę i będę grał, albo uruchamiam GeForce Now coś, co wiem, że i tak będę miał bezproblemowo zalogowaną grę, po to, żebym nie musiał po prostu kombinować. No więc to ma realne przełożenie na to, w jaki sposób funkcjonujemy i czy z danej usługi korzystamy, nie tylko ze sprzętu.
No właśnie, a więc ta sama zasada konfiguracyjna dotyczy nie tylko usługi, tak jak wspomniałem, ale także sprzętu. Ten przepływ ustawień, czyli ten nasz setup flow, ma jakby taki oczywisty cel i ma kroki, które muszą się odbyć w taki no wręcz schodkowy sposób, taki można by tutaj użyć wykresu Gantta. Natomiast wyzwanie związane z przystępnością no, polega na takim ułożeniu tych wszystkich kroków w tak najprostszy możliwy sposób, żeby użytkownik po prostu był zadowolony i spotkał się z jak najmniejszą ilością problemów. No, w miarę oczywiście jak rozwijany jest ten pomysł, wkładany jest wysiłek zespołu, no to te wszystkie rzeczy i problemy się wyjaśniają. Natomiast oczywiście wymaga to dużo testów, dużo kombinacji, naprawiania błędów, no i przede wszystkim tak zwanych badań UX, a więc User Experience. No i dzięki tym badaniom ten cały przepływ może zostać dostosowany. Zresztą co ciekawe, badania UX-owe są bardzo popularne nie tylko wśród hardware'u i takiego software'u, ale także wśród stron internetowych, sklepów internetowych. Generalnie jest to teraz taka dosyć duża dziedzina informatyki, dzięki której dużo łatwiej nam się nim posługiwać. No i jakby te wszystkie urządzenia są, czy aplikacje są dostosowane do naszych preferencji, możliwości, do tego, żeby po prostu korzystało się z nich łatwo i intuicyjnie. No właśnie, także ta przystępność może również wykraczać poza samą konfigurację sprzętu. To jest to, co przed chwilą powiedziałem. Pokazanie użytkownikowi, jak korzystać z urządzenia pod koniec procesu konfiguracji jest tak samo ważne, no ponieważ daje szansę na przewidywane i odpowiednie jakby pytania, dzięki którym użytkownik może czuć się pewniej, wygodnie sobie korzystać z urządzenia, a po jego skonfigurowaniu być po prostu zadowolonym z używania. No i w przypadku kontrolera Stadia jakby było to szczególnie takie wyjątkowe, szczególnie ważne, dlatego że on działa zupełnie inaczej niż wszystkie kontrolery. Nie łączy się bezpośrednio z innym urządzeniem i w ogóle koncepcja zrozumienia tego, że mamy w domu kontroler, który obsługuje nam grę, ale nie jest w żaden sposób bezpośrednio u nas w pokoju połączony z tym urządzeniem, tylko gdzieś tam ten nasz kontroler łączy się oddzielnie do serwera, na którym uruchamiana jest ta gra i ten sygnał jakby w postaci ruchomego obrazu przychodzi do nas z powrotem wspólnie, no jest oczywiście koncepcją dosyć trudną do zrozumienia. Dużo ludzi w ogóle ma problem ze zrozumieniem koncepcji cloud gamingu i zasady jego działania, a co dopiero w przypadku takiego hardware'u jak kontroler Stadia i pojawiających się pytań, no dobrze, ale jak to podłączyć? No można kablem, ale to ja chcę to podłączyć z komputerem, ale tego się nie łączy z komputerem, tylko to się łączy z routerem, po to, żeby mieć bezpośrednie połączenie i mniejsze opóźnienia. I to jest w ogóle cała magia tego oto pięknego, małego urządzenia, które ja osobiście bardzo cenię i bardzo lubię używać i bardzo żałuję, że inne firmy tego typu urządzenia nie mają, a myślę, że powinny się zdecydować i powinny już iść w tym kierunku. I takie to krótkie wprowadzenie do tematu. Oczywiście cały ten film jest przygotowany na podstawie artykułu z blogu stadiowego, z blogu deweloperskiego Stadii i tam Was zapraszam. Generalnie zapraszam, żeby się zapoznać, bo jest to dużo bardziej obszerny tekst. Tutaj jakby nie było trochę miejsca i przestrzeni, żeby na tak wysokim poziomie prowadzić tą dyskusję i żeby tutaj wchodzić w takie szczegóły, które generalnie z poziomu rozrywkowego czy YouTube'owego nie mają aż takiego znaczenia, ale tekst warty uwagi, zresztą wszystkie teksty na ich blogu są warte uwagi. Warte uwagi jest też oczywiście kontroler Stadii. Dlaczego?
No dlatego, że powoli wchodzi nam możliwość korzystania z kontrolera Stadii na urządzeniach z Google TV. Nie Android TV, to ważne, to jeszcze przypuszczam, że przed nami, natomiast z Google TV, a więc mimo, że łączymy go dalej przez Wi-Fi, łączymy go ze serwerami Google, no to będziemy mogli obsługiwać nim gry androidowe, czy na przykład GeForce Now już z poziomu naszego Google TV urządzenia. Także fajnie, myślę, że niedługo test na kanale, sprawdzimy, jak to działa, sprawdzimy, czy to ma ręce i nogi i jak to będzie. A tymczasem bardzo dziękuję, trzymajcie się, pograjcie sobie trochę. Cześć!